Jest 5 typów planowaczek: tradycjonalistka, minimalistka, artystka, testerka i dopasowywaczka. Którym typem jesteś? Hej, ja jestem Klaudia, a Ty słuchasz podcastu Złap Równowagę o planowaniu, rozwoju osobistym i szukaniu równowagi w życiu. Dzisiaj zajmiemy się pierwszym z tych tematów, czyli właśnie planowaniem. Opowiem Ci o 5 typach planowaczek, które zauważyłam i razem będziemy mogły sprawdzić, którym typem jesteś. Pierwszy typ to tradycjonalistka. Dla niej najważniejsze jest to, by planować na papierze, bo przecież planowanie online czy tam w digitalu jest z natury złe i nieskuteczne. Najważniejsze jest trzymanie się tych samych zasad przez cały czas i skupianie się na wdrażaniu różnych metod, których nie dopasowują do siebie. Ma być konkretnie tak, jak ktoś sobie to wymyślił i nie wolno niczego zmieniać. Minimalistka wybiera to, co działa i skupia się na tym, żeby w jej planerze nie było zbędnych rozkładówek, zbędnych plików, w zależności od tego, czy planuje w digitalu, czy w bullet journalu. Nie oznacza to, że nie testuje nowych rzeczy, ale gdy widzi, że coś nie działa, to nie brnie w to bez powodu, tylko skupia się na szukaniu innych rozwiązań. Jednocześnie trzyma się tego, co u niej działa i raczej tego nie zmienia. Stosuje kilka faktycznie używanych dodatków, czyli na przykład 1 czy 2 brushpeny, którymi zapisuje na przykład nagłówki albo zakreśla zrealizowane zadania. Być może wykorzystuje na przykład naklejki, takie jak miesiące, do zaznaczania konkretnych sekcji w bullet journalu, albo inne dodatki, które po prostu ułatwiają jej planowanie. Główną zasadą minimalistek jest estetyka, prostota i funkcjonalność. Ma być ładnie, elegancko, estetycznie. Niekoniecznie musi być to bardzo dekoracyjne, bo można zrobić sobie ładne rozkładówki samym czarnym długopisem i też będzie to ok. Ma być prosto, bez zbędnych udziwnień i dodatków, które wcale nie wspierają planowania, tylko jeszcze bardziej przeszkadzają. I ma być funkcjonalnie, czyli to planowanie ma być jakby dla planowania, a nie tylko dla artystycznego wyżycia się. A jeśli chodzi o artystyczne wyżycie się, to tutaj mamy typ artystki. Artystka dba o to, by jej planer był jak najbardziej artystyczny. Nie mam tutaj chyba lepszego przymiotnika. Rozkładówki mają być spójne i to widać na różnych profilach na Instagramie, gdzie na przykład cały sierpień jest w słoneczniki, cały luty w serduszka i tak dalej, i tak dalej. Artystki stosują dużo różnych dekoracji, naklejek, brushpenów, malują farbami, rysują kredkami, po prostu dbają o to, żeby ta funkcja artystyczna była ważniejsza niż faktyczna funkcjonalność tego planera. Sama niejednokrotnie widziałam na przykład na Pinterestie takie rozkładówki, które oczywiście były piękne i można by było je oprawić w ramki i powiesić nad kanapą w salonie, ale niestety tam nie było ani miejsca na zaplanowanie zadań, ani w sumie na nic innego. No chyba że ktoś faktycznie ma 2 czy 3 zadania dziennie do wykonania i nic więcej w tym planerze nie pisze, bo malunki zajmowały znaczną większość strony. Czwarty typ planowaczki to testerka. Lubi testować nowe rozkładówki i systemy. Wdraża sobie raz jeden, raz drugi, potem kolejny. Szuka tego idealnego, który będzie jej się sprawdzał w 100% i który sprawi, że już w końcu ogarnie swoje życie raz na zawsze. Często zmienia te systemy i szuka takiego, który będzie działać, bo nie widzi tego, że tak naprawdę jej działania nie zależą tylko od konkretnie wybranego systemu, bo samo planowanie nie sprawia jeszcze, że te zadania realizujemy. I testerka właśnie skupia się na tym, żeby szukać tego idealnego rozwiązania, które tak naprawdę nie istnieje, jeśli chodzi o takie metody ogólnodostępne w internecie na przykład, czyli Pomodoro, bloki czasowe i tak dalej. I przy tym zmienia ona te metody bardzo często, bo widzi, że nie ogarnęła życia w 100%, więc to nie działa i szuka kolejnej metody, zamiast zatrzymać się na chwilę i przeanalizować, czy to, co zastosowała, faktycznie miało rację bytu w jej sytuacji życiowej. I tutaj nie mam na myśli takich osób, które testują nowe systemy i właśnie dopasowują je do swoich potrzeb, bo to jest ostatni piąty rodzaj planowaczki, czyli dopasowywaczka. Dopasowywaczka testuje różne metody, sprawdza, jak one się u niej sprawdzą, jakkolwiek to nie brzmi, może lepiej sprawdza, jak one się u niej spiszą i korzysta z tego, co akurat sprawdza jej się w jej konkretnej sytuacji życiowej. I co ważne, to może się zmieniać nawet z dnia na dzień, a już pomijając tygodnie, miesiące czy nawet lata, bo na przykład tradycjonalistka przez lata korzysta z tego samego, a dopasowywaczka nie boi się wprowadzać zmian, które mają sprawić, że ten system planowania będzie je wspierać, a nie tylko przeszkadzać. Dekoracje dla dopasowywaczki nie są aż tak istotne, ale oczywiście zdarzają się takie przypadki, które lubią wprowadzić nieco koloru czy naklejek i tak dalej. Najważniejsza jest dla nich ta elastyczność w planowaniu, która pozwala na wprowadzanie różnych metod, dzięki czemu planowanie, tak jak mówiłam, jest dla nich wspierające, a nie jest tylko kolejnym przykrym obowiązkiem do odhaczenia. Dopasowywaczki też dopasowują właśnie te metody do siebie, Czyli na przykład wybierając metodę Pomodoro, która jest bardzo popularna i która mówi, że mamy pracować 25 minut i robić sobie chyba 5 minut przerwy, to takie dopasowywaczki podchodzą do niej inaczej i w zależności od sytuacji na przykład pracują 40 minut, robią sobie 10 minut przerwy, innym razem pracują godzinę, robią 15 minut przerwy i tak dalej, i tak dalej. Najważniejsze dla nich jest to, żeby właśnie te metody były dopasowane do ich potrzeb, a niekoniecznie, żeby cały planer był spójny i idealny. Jeśli chodzi o mnie, to wydaje mi się, że najbliżej mi jest do dopasowywaczki, bo polubiłam testowanie różnych metod i nawet w ciągu tygodnia potrafię korzystać właśnie z różnych metod planowania, bo tak jak teraz mój syn był w domu przez 2 dni, to nie skupiałam się na planowaniu na przykład pracy w blokach czasowych, bo to nie miało racji bytu, tylko zrobiłam sobie jedną listę zadań, z której po prostu w miarę możliwości odhaczałam to, co się dało. Gdy mały wrócił do żłobka, ja wróciłam do mojego systemu planowania właśnie w blokach czasowych, czyli na przykład godzinę piszę teksty dla klientów, robię sobie 15 minut przerwy na zadania okołodomowe, wracam i robię znowu godzinę pisania i tak dalej, i tak dalej. W weekendy znowu ten mój system planowania jest jeszcze inny, także właśnie chyba najbliżej mi jest do dopasowywaczki, która dopasowuje sobie różne znane jej metody i nawet wymyśla sobie własne, byleby tylko to planowanie było jak najbardziej wspierające. Mam trochę z tradycjonalistki, bo lubię planować na papierze. Ostatnio testowałam planowanie w takim sensie, że zrobiłam listę zadań na tablecie, ale denerwuje mnie ciągle odblokowywanie i ciągłe wpisywanie tego pinu i tak dalej. Szybciej by to było, gdybym odhaczała po prostu zadania w planerze, więc do tego raczej wrócę. Ale właśnie testuję, czy coś innego mi się sprawdzi. Z minimalistki mam to, że wybieram to, co działa i nie mam zbędnych rozkładówek typu tracker seriali, bo przecież Netflix sam pamięta, gdzie skończyłam oglądać. Nie mam na przykład, nawet nie wiem, czego nie mam, <laughs> szczerze mówiąc. Właśnie chodzi mi o to, że wybieram to, co u mnie działa, a to, co zbędne, wylatuje. Nawet jeśli na przykład sprawdzało mi się, nie wiem, przez ostatnie pół roku i nagle przestało się sprawdzać, no to wylatuje bez jakichś tam większych sentymentów, a jeśli będę chciała do tego wrócić, to zawsze mogę. Ale właśnie nie trzymam się tego tak kurczowo, dlatego nie mogę być taką 100-procentową minimalistką. Jednocześnie z minimalistki mam jeszcze to, że mam kilka faktycznie używanych dodatków, kilka kolorów brush penów, naklejki takie, które zaznaczają numer miesiąca, żeby mogła się łatwiej odnaleźć. I tak szczerze to chyba tyle by było z tego. Staram się, by mój planer był estetyczny, ale to nie jest dla mnie jakby priorytet. Ma być prosto i funkcjonalnie, co też jest jakby cechą minimalistki.
Z artystki mam... Czy ja mam coś z artystki? Wydaje mi się, że trochę tak, ale na pewno nie na co dzień. Czasem dochodzi właśnie taka artystka do głosu i zaczyna obklejać naklejkami i tak dalej, ale to takie sporadyczne wyjątki. Na artystyczne wyżycie się mam przestrzeń gdzie indziej, a nie podczas planowania. A jeśli chodzi o testerkę, no to tutaj mijam się z tym, bo ja testuję, ale wiem, że nie znajdę idealnej metody, takiej, która będzie zawsze i wszędzie pasować i się sprawdzać. Dlatego tutaj jestem bardziej dopasowywaczką niż testerką, która testuje, bo szuka idealnego sposobu na ogarnięcie życia. Jak widzisz, nie jestem takim konkretnym, jednym typem planowaczki. Najbardziej pasuję do dopasowywaczki minimalistki, ale mam też jakby zapędy innych typów i tak samo ty nie musisz ograniczać się do jednego, ale gdybym mogła dać ci jedną radę i gdybyś mogła wynieść jedną rzecz z tego podcastu, to niech to będzie właśnie to, że nigdy nie znajdziesz idealnej metody wśród tych, które są jakby ogólnie dostępne. Ty musisz te metody testować i dopasowywać do swoich własnych potrzeb. I wtedy dopiero będziesz mogła znaleźć coś, co ci się sprawdza w 100%, a i nie zawsze, bo dojdzie na pewno do sytuacji, w której akurat ten sposób planowania nie będzie miał racji bytu i będziesz musiała na chwilę go zmienić albo na dłuższą chwilę. A jeśli chciałabyś stworzyć system planowania dopasowany do Twoich potrzeb, do Twojego stylu życia i do Twoich ról życiowych, to dołącz do wyzwania mailowego, w którym dostaniesz 5 lekcji i ćwiczeń praktycznych, dzięki którym stworzysz fundament pod swój własny system planowania dopasowany do Twoich indywidualnych potrzeb. Link znajdziesz w opisie. Pamiętaj, że masz czas na zapisanie się tylko do 1 kwietnia do północy, bo wyzwanie startuje 2 kwietnia, potrwa 5 dni, czyli do soboty 6 kwietnia. Do zobaczenia na wyzwaniu albo na Instagramie, blogu lub w kolejnych odcinkach podcastu. Życzę Ci, byś złapała równowagę w życiu. Pa!